My, pracownicy Zespołu Placówek Specjalnych, dziękujemy Pani za zaufanie, jakim Pani nas obdarza. Dzięki temu stworzyła Pani zespół ludzi oddanych swojej pracy, pracy z niepełnosprawnymi dziećmi. Dziękujemy za otwartość serca. Nasi podopieczni zyskują wszystko to, co najlepsze dzięki Pani fachowości, pracowitości i gotowości do poświęceń. Pani wierzy w nas, my wierzymy w Panią. Uzupełniamy się nawzajem, wspomagamy i dzięki temu jesteśmy tu i teraz, tak jak przez ostatnie 20 lat. Od listopada 1992 roku niepełnosprawne dzieci mogły poczuć się godnymi uwagi. Stały się centrum zainteresowania. Doceniamy Pani determinację i upór w dążeniu do rozkwitu naszej placówki. Dziękujemy Pani za to, że pomaga nam Pani dostrzec w każdej niepełnosprawnej osobie jego godność i jego piękną duszę. Od naszych wspaniałych podopiecznych mogliśmy się nauczyć pokory wobec życia. Życzymy Pani w dalszej pracy na tym stanowisku szczęśliwych, spokojnych dni, dobrego zdrowia, sukcesów zawodowych, stabilizacji i zwykłej ludzkiej życzliwości. Pracownicy Zespołu Placówek Specjalnych w Praszce, Praszka, 27 czerwiec 2012 roku. Podnieś. Pocałowanie.
Szczęściu, pomyślności niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyją nam.